W nocy z 3 na 4 kwietnia 2025 roku pewna kobieta z północnych Włoch obudziła się spocona i przerażona. Nie była to zwykła noc. Zobaczyła we śnie młodego mężczyznę o łagodnym spojrzeniu i głębokim, spokojnym głosie. Miał około 20 lat, ale w jego oczach czaiło się coś znacznie starszego. Mądrość nieznaną czasem dorosłym. Powiedział do niej: wielkie zmiany są tuż za rogiem. Rezem, bądźcie gotowi. Kiedy otworzyła oczy, poczuła ogarniający ją chłód, jakby sama atmosfera pokoju zmieniła się po tym objawieniu. To nie był sen, to było ostrzeżenie. A wysłannikiem? Carlo Acutis, błogosławiony młodzieniec, który jeszcze za życia był znany ze swojej wyjątkowej miłości do Eucharystii, a po śmierci stał się symbolem nadziei dla milionów wiernych na całym świecie. Carlo urodził się 3 maja 1991 roku w Londynie, a dorastał w Mediolanie. Był typowym nastolatkiem. Grał w gry komputerowe, lubił jeździć na rowerze, oglądał filmy. Ale pod tą zwyczajną powierzchnią kryła się dusza niezwykle duchowa. Codziennie uczestniczył w mszy świętej, odmawiał różaniec i żył w bliskości Bożej. Jego największą pasją była jednak technologia. Stworzył stronę internetową zawierającą katalog cudownych zdarzeń eucharystycznych z całego świata. Dla Carla technologia nie była tylko narzędziem, lecz sposobem na dotarcie do serc młodych ludzi i przekazanie im najważniejszych wartości wiary. Zmarł 12 października 2006 roku, mając zaledwie 15 lat, na skutek agresywnej białaczki. Przed śmiercią ofiarował swoje cierpienia Kościołowi i papieżowi, dodając: cieszę się, że umieram, bo nie zmarnowałem ani minuty na rzeczy, które nie podobają się Bogu. Po jego śmierci zaczęły napływać świadectwa uzdrowień i łask przypisywanych jego wstawiennictwu. W 2020 roku został beatyfikowany, ale jego misja, jak się okazuje, nadal trwa. Kobieta, która miała sen z Carlo, długo nie mogła usnąć po tym doświadczeniu. Wrażenia były tak realne, że obudziła się z przekonaniem, to nie był tylko sen. Carlo mówił poważnie, z pilnością w głosie. Wielkie zmiany są tuż za rogiem, Rezem. Te słowa, choć proste, niosły ogromną wagę. Zaczęła śledzić wiadomości, modlić się więcej i dzielić tym objawieniem z najbliższymi. Minęło kilka dni. A potem pojawiły się pierwsze znaki. Papież Franciszek poczuł się źle. Pojawiły się plotki o jego stanie zdrowia, a następnie nagłe wezwanie kardynałów do Rzymu. Konklawa była bliżej niż ktokolwiek przypuszczał. Wtedy właśnie zrozumiała, sen miał sens. Carlo Acutis nie był przypadkową postacią historii Kościoła. Był wyjątkowym młodym człowiekiem, którego życie, choć krótkie, miało ogromny wpływ na świat duchowy współczesnych ludzi. Już od najmłodszych lat wykazywał głęboką pobożność.
Jego codzienne uczestnictwo w mszy świętej, oddanie Eucharystii i prostota serca czyniły go kimś, kogo otoczenie odczuwało jako osobę szczególną. Rodzice Carla nie podejrzewali, że ich syn jest wysłannikiem Bożym. Dopiero późniejsze wydarzenia uświadomiły im, jak wielka była jego misja. Antonia Salzano, matka Carla, miała wiele snów proroczych jeszcze przed jego narodzinami i po jego śmierci. Jednym z nich był sen o świetle, które powiedziało: „Jestem twoim synem, zabiorę cię do nieba”. Dopiero po latach zrozumiała pełnię tych słów. Zanim Carlo zachorował, często powtarzał bliskim, że nie boi się śmierci. Mówił, że chce spędzić całą wieczność z Bogiem. Gdy choroba postawiła mu ultimatum, nie narzekał, nie płakał, ofiarował wszystko Panu. Lekarze byli zaskoczeni jego siłą ducha. Pielęgniarki opowiadały, że nigdy wcześniej nie widziały nastolatka tak gotowego do odejścia. W ostatnich dniach życia nadal mówił o niebie, o miłości Bożej i o potrzebie modlitwy. To ona, według Carla, była kluczem do zbawienia. Nie musicie być doskonałymi ludźmi, by się modlić, mawiał. Musicie tylko mieć serce otwarte na miłość. To właśnie ta miłość i prostota czynią go tak ważnym dla dzisiejszego Kościoła. Kościoła, który szuka nowej drogi w świecie pełnym chaosu, rozpaczy i szybkich zmian. A Carlo nawet po śmierci nadal działa. Jego przesłania docierają do ludzi na różne sposoby, przez sny, łaski, uzdrowienia i ostrzeżenia. Jak to, które padło z jego ust kilka dni przed śmiercią papieża. Czy to było tylko ostrzeżenie? Czy może zapowiedź czegoś większego? Wiele osób zaczyna teraz rozumieć, że przesłanie Carla nie dotyczyło tylko śmierci papieża ani jednego wydarzenia. Była to zapowiedź głębszych zmian, duchowych, strukturalnych i moralnych, które mają miejsce w Kościele. Carlo nie był prorokiem sensacyjnym, który opowiadałby o kataklizmach czy datowanych wydarzeniach. Był raczej duchowym przewodnikiem, który wskazywał kierunek powrót do Eucharystii, życie Ewangelią i intensywna modlitwa. To właśnie te wartości były fundamentem jego życia i dlatego są kluczem do interpretacji jego ostatniego ostrzeżenia. Jego matka Antonia opowiadała, że już za życia Carla miała sny, które potwierdziły jej intuicję, iż jej syn jest wyjątkowy. Jeden z nich miał miejsce tuż przed jego śmiercią. Zobaczyła we śnie ogromną twarz Carla na suficie kościoła świętego Franciszka z Asyżu. Obok niego stał sam świętego Franciszek i powiedział: „Twój syn będzie filarem kościoła”.
W tamtym momencie te słowa były trudne do pojęcia. Jak młody człowiek, który jeszcze nie skończył szkolnej edukacji, może być filarem instytucji liczącej sobie ponad 2 tysiąclecia? Ale dziś wiele osób widzi w Carlu właśnie tego filara, symbol odnowy, nadziei i duchowej mocy. Po jego śmierci zaczęły się pojawiać cudowne łaski. Jednym z najbardziej spektakularnych przypadków było uzdrowienie sześcioletniego chłopca z Brazylii, Matthew, który cierpiał na ciężki stan zapalny trzustki. Lekarze stwierdzili, że bez operacji nie dożyje pełnoletności. Podczas nowenny do Beł Carla ksiądz położył fragment jego koszulki na chłopcu. Następnego dnia dziecko zjadło normalne posiłki, a tomografia wykazała całkowite wyzdrowienie. Niewytłumaczalne medycznie. Ten cud doprowadził do beatyfikacji Carla w 2020 roku. Ale to nie koniec jego działania. Carlo nadal przemawia, nie tylko przez oficjalne kanony Kościoła, ale również poprzez osobiste doświadczenia wiernych. Jego nagrania wideo, które rodzina znalazła po jego śmierci, pokazują nastolatka mówiącego ze spokojem o niebie, śmierci i potrzebie gotowości. Nie boję się odejść, mówił, bo wszystko, co robiłem, robiłem dla Boga. Dla wielu tych słowa brzmią dziś jak przewodnik duchowy, zwłaszcza w czasach, gdy świat i Kościół stoją przed wielkimi wyborami. W ostatnich latach coraz więcej wiernych zaczyna dostrzegać, że Carlo Acutis to nie tylko święty młodych czy święty internetu, jest duchowym filarem nowego Kościoła. Jego misja wydaje się być znacznie głębsza niż początkowo sądzono. Jego przesłania, zarówno te bezpośrednio z jego życia, jak i te docierające po śmierci przez modlitwy, wskazują na potrzebę powrotu do podstaw Eucharystii, modlitwie i autentycznemu życiu chrześcijańskiemu. W świecie, który staje się coraz bardziej odległy od wartości duchowych, Carlo jest jak świeża woda, czysta, przejrzysta i odżywcza. Po śmierci Carla jego matka Antonia miała kolejny sen, który jeszcze bardziej pogłębił jej przekonanie o wyjątkowości syna. Zobaczyła zakrwawionego baranka, a obok niego usłyszała głos mówiący po arabsku: ofiara złożona z ofiary. Carlo rzeczywiście cierpiał w swoich ostatnich dniach, miał krwotoki, gorączki, ból, ale zawsze zachowywał spokój i gotowość. Dla Antonii był to jasny symbol. Jej syn został ofiarowany dla większego dobra, tak jak Chrystus. To porównanie może brzmieć śmiele, ale dla tych, którzy zbliżają się do historii Carla z otwartym sercem, jest ono oczywiste. Carlo nie był tylko świętym przypadkowym. Był świadomy swojej roli. Tworząc stronę o cudach eucharystycznych, chciał pokazać ludziom, że Bóg nadal działa w sposób realny i widoczny. Wykorzystał technologię, która była jego pasją, aby dotrzeć do milionów młodych ludzi.
Dzisiaj, kiedy Kościół poszukuje nowych sposobów komunikacji z młodym pokoleniem, Carlo staje się inspiracją, nie tylko jako przykład świętości, ale jako wzór ewangelizacji XXI wieku. Jego działania nie ograniczały się jedynie do świata fizycznego. Po śmierci Carla Antonia znalazła nagranie wideo, które zrobił 2 miesiące przed śmiercią. Mówił tam o niebie, o tym, że jest gotowy odejść, że wszystko, co zrobił, było dla Boga. Te słowa miały charakter pożegnalny, ale także proroczy. Było to zapowiedź tego, co miałoby nadejść, nie tylko jego własna śmierć, ale również duchowe zmiany, które miały ogarnąć Kościół w kolejnych latach. I teraz, gdy świat stoi przed wielkimi wyborami, przesłanie Carla nabiera nowego znaczenia. Carlo Acutis nie był tylko osobą, która żyła święcie, był także głosem ostrzegawczym. Jego życie i śmierć były jak echo Ewangelii, które brzmiało w czasach, gdy coraz więcej ludzi zaczyna tracić kontakt z Bogiem. Jego przesłania, zarówno te z jego życia, jak i te docierające po śmierci przez modlitwy i objawienia, są dziś odczytywane jako drogowskazy dla Kościoła znajdującego się w fazie przemian. A jednym z najbardziej poruszających objawień było właśnie to, które miało miejsce kilka dni przed nagłą śmiercią papieża Franciszka. Kobieta, która miała sen z Carlo, opowiedziała później, że jego obecność była tak realna, że czuła nawet zapach świec i kadzidła. Mówił do niej spokojnie, ale z pilnością. Wielkie zmiany zbliżają się w kościele. Rezem. Nie zostałem jeszcze uznany za świętego przez ludzi, ale niebo już mnie uznało. Bądźcie gotowi. Po tych słowach obudziła się z poczuciem, że dotknęła czegoś większego niż sama rzeczywistość. Przez kilka dni zachowała to dla siebie, próbując rozszyfrować znaczenie tej wizji. Ale kiedy pojawiły się pierwsze wiadomości o pogorszeniu się stanu zdrowia Ojca Świętego, wszystko nabrało sensu. To objawienie stało się początkiem wielu rozmów wśród wiernych. Czy Carlo miał na myśli nowego papieża? Czy może coś znacznie głębszego, duchowe oczyszczenie Kościoła, powrót do autentycznej wiary, odnowę moralną i liturgiczną? Wiele osób zaczyna teraz widzieć w Carlu nie tylko świętego młodych, ale również proroka, który został wysłany w czasach, gdy Kościół potrzebuje najbardziej głosu pełnego nadziei, prostoty i mocy Bożej. Jego matka Antonia, mimo lęku i bólu po utracie syna, została świadkiem wielu cudów i znaków związanych z jego imieniem. Jeden z nich to narodziny bliźniąt, córki Franceski i syna Michela, 4 lata po śmierci Carla. Dla rodziny był to dar nieba, potwierdzenie tego, że Carlo nadal działa i wstępuje za nimi. To ona usłyszała we śnie słowa: „Znów zostaniesz mamą”. A potem rzeczywiście zajrzała w oczy dwóm nowym duszom. Dla wielu wiernych jest to kolejny dowód, że Bóg Carlo nadal ma misję, nie tylko jako święty, ale jako duchowy opiekun nowej ery Kościoła. Carlo Acutis nie był przypadkową postacią historii Kościoła. Był człowiekiem wybranym, którego życie miało głębszy sens. Jego duchowa dojrzałość, mimo młodego wieku, poruszała wszystkich, którzy go znali. Koledzy z klasy, nauczyciele, księża, wszyscy byli zdumieni jego spokojem, mądrością i prostotą. Carlo nie potrzebował wielkich gestów, by przekazywać miłość Bożą, wystarczyła jego obecność, jego spojrzenie pełne nadziei, jego słowa pełne wiary. Dziś, gdy świat stoi przed wielkimi wyborami, a Kościół przeżywa fazę przemian, coraz więcej osób zaczyna rozumieć, że Carlo został wysłany właśnie dla naszych czasów. Jego działania po śmierci są równie mocne jak te za życia. Uzdrowienia, nawrócenia, objawienia – to wszystko wskazuje na to, że błogosławiony młodzieniec nadal działa jako wstawiennik, opiekun i duchowy przewodnik. A ostatnie objawienie dotyczące wielkich zmian w Kościele może być jednym z najważniejszych przesłań, jakie otrzymał świat od Carla. To ostrzeżenie nie było przypadkowe. Padło w momencie, gdy Kościół zaczął szukać nowej drogi, nowego kierunku, nowej nadziei. Wiele osób zaczyna teraz widzieć w Carlu nie tylko świętego, ale także proroka. Nie w tradycyjnym sensie. Nie mówił o datach, kataklizmach czy politycznych wydarzeniach. Mówił o rzeczach ważniejszych, o modlitwie, o Eucharystii, o miłości bliźniego. O tych wartościach, które są fundamentem prawdziwej świętości. I właśnie one mogą być kluczem do interpretacji jego ostrzeżenia. Wielkie zmiany są tuż za rogiem, Tajs powiedział. Czy miał na myśli reformę Kościoła? Może. Czy chodziło mu o duchowe oczyszczenie wiernych? Prawdopodobnie. Czy to zapowiedź czegoś większego, co dopiero ma nadejść? Możliwe. Dla tych, którzy wierzą, Carlo jest dziś symbolem nadziei. Dla tych, którzy szukają, jest drogowskazem. Dla tych, którzy cierpią, jest opiekunem. A dla tych, którzy się modlą, jest bratem, który słucha i wstępuje u ich boku. W czasach pełnych niepewności, chaosu i szybkich zmian, Carlo Acutis staje się punktem stabilnym. Jak świeca pali się w ciemności, przypominając, że Bóg nadal działa, że nadal mówi, że nadal wybiera ludzi, nawet młodych, by przekazywać swoje przesłania. Każdy, kto zetknął się z historią Carla Acutisa, nie może pozostać obojętny. To życie pełne prostoty, miłości i wiary wzbudza emocje, ale także wywołuje głębokie pytania. Dlaczego akurat on? Dlaczego teraz? I co naprawdę miał na myśli, mówiąc: wielkie zmiany są tuż za rogiem? Jego przesłanie, choć proste, zawiera w sobie ogromną siłę. Siłę modlitwy, siłę Eucharystii, siłę życia poświęconego Bogu.
Carlo był człowiekiem swoich czasów. Znał technologię, gry komputerowe, kulturę młodych ludzi, ale jednocześnie był głęboko zakorzeniony w tradycji Kościoła, w Eucharystii, w modlitwie różańcowej. To właśnie ta unikalna mieszanka sprawiła, że jego świętość stała się tak bliska współczesnemu człowiekowi. Nie był dalekim świętym z przeszłości, był kimś, kto mógłby dzisiaj siedzieć obok nas w kościele, w szkole, w internecie. I właśnie to czyni go tak ważnym dla dzisiejszego Kościoła, jego objawienia, zarówno te przypadające po śmierci, jak i te związane z ostatnimi wydarzeniami w Watykanie, są dziś czytane jako znaki. Znaki, że Bóg nadal mówi, że nadal wybiera serca, by przekazywać swoje przesłania. Carlo nie był wyjątkiem. Był przykładem tego, że każdy z nas może być narzędziem Bożej miłości, jeśli tylko otworzy swoje serce i będzie słuchał. Jeśli czujesz, że coś poruszyło się w twoim wnętrzu podczas tej opowieści, to prawdopodobnie nie przypadek. Może to zaproszenie do głębszej modlitwy, do bliższego kontaktu z Eucharystią, do bardziej świadomego życia wiary. A może to również wezwanie, byś ty sam stał się częścią tej wielkiej zmiany, o której mówił Carlo. Nie czekaj, aż świat się uspokoi. Zacznij już dziś, modli się. Czytaj o życiu Carla, przeżywaj Eucharystię. I pamiętaj, nie jesteś sam. Carlo jest z nami, duchowo, mocno. Teraz bardziej niż kiedykolwiek wcześniej.